Proszę panią, nie, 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 spokojnie, jest pani, Pani Małgorzato, jestem w kontakcie z organizatorem zgromadzenia, z przewodniczącym.
Powiedzieli, żebyśmy tu przyszli.
Proszę pani, ja pani jeszcze raz tłumaczę, nie będę się powtarzał. Jestem po kontakcie wzrokowym.
To proszę powiedzieć do końca.
Proszę pana, wczoraj był, był pan z nami w kontakcie wzrokowym, jak byliśmy na Wiejskiej dziewięć pod e,
Drodzy Państwo, drodzy Państwo,
A to było wczoraj, dzisiaj jest dzisiaj.
aborcyjnym, e, kliniką aborcyjną.
nie mogę teraz.
A teraz próbujecie nas tu pacyfikować, tak jak tam robiliście.
Halo. Nikt nie będzie Państwa pacyfikował, pani nie przekrzykuje mnie.
Wstyd! Naprawdę wstyd!
Nie przekrzykuje mnie pani, proszę panią.
Co to za polska policja, która nas tak pacyfikuje?
Jesteśmy za...
Przecież to jest,
Stój, ej, ej, trzymaj,
A co to za
przecież to
trzymaj,
wolny kraj?
wstyd! A zaprosili nas!
trzymaj. Halo, halo, halo.
Co to za wolny kraj?
Ej, proszę stać, wykonywać polecenia policjantów. Spokojnie, ma pan stać. Jak pan się zachowywać?
Proszę pana,
Ciszej trochę.
To my mamy wolność.
Żebyście, żebyście tak babcie Kasię!
Nie krzyczy pan.
Żebyście tak babcie...
Nie zaprosił pan.
Żebyście tak babcie Kasię!
policję!
Jestem po kontakcie z
Organizatorzy
Ja rozumiem,
organizatorem.
nasyłają na nas
ale...
Nie życzy sobie obecności państwa.
Ale żebyście babcia Kasię...
obłudnicy! Organizatorzy
Stoimy.
Czy organizatorzy...
nasyłają
Katowice.
Co za obłudni
Podciągaj na koniec marszu.
Banda, banda!
organizatorzy nasyłają na nas policję!
Banda!
Dobrze, możecie.
Banda łobuzów!
Obłudnicy!
Dobrze, dobrze.
Banda łobuzów!
Obłudnicy!
Proszę pana, jest
Czy...
Co proszę pana?
zgromadzenie. Halo!
Co proszę pana?
Co pan na mnie krzyczy? Halo!
Wczoraj
Przepraszam, czy to jest prawda, że...
Stoimy.
Or...
Odejdzie pan, odejdzie.
Dobra.
Tak, proszę pana, przewodniczący zgromadzenia zwrócił się do nas o interwencję policji, że nie żąda.
Banda!
Ogłaszał to na przez mikrofon było mówione, żeby uczestnicy tej sami.
Banda, banda! Banda! Banda, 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 banda!
Hańba! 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 Hańba!
Banda musi odejść! Banda musi odejść! Banda musi odejść!
Nie, ale, ale chodnikiem mają prawo iść, proszę pana. Nie, ale chodnikiem halo, odejdź.
Szanowni Państwo, cały teren tej drogi jest Banda musi odejść!
Organizator, organizator proszę o podstawę prawną.
Pana, organizatorzy zabronili.
Banda musi odejść! Banda musi odejść!
Organizatorzy zabronili.
Będziemy ją podejmować. Nie będzie szedł, to chyba interwencję podejmujemy. O co pan mówi do mnie?
Banda musi odejść! Banda! Banda złodziei musi odejść! Banda!
Lech idzie.
Banda!
Chodź do... Nikt się stąd nie ruszy.
Nie jestem w zgromadzeniu, nie odejdę. Nie jest pan w zgromadzeniu, bo organizator nie życzy sobie pana w zgromadzeniu, rozumie pan? Pan, ja się nie denerwuję.
Halo. Szanowni Państwo!
Dobra, cicho, cicho.
Prosimy o...
Panie policjancie, mam pytanie.
Tak.
Czy zebrał pan wczoraj dane od ludzi spod Abotaku, którzy zakłócali moje zgromadzenie?
Tak. Wszystko zebrałem.
Proszę o taki protokół w takim razie. Pan się nazywa, tak?
Tak, ja pani nie muszę. Tak, nazywam się.
Tak? I proszę o taki protokół, może y, y, dać panu, panu maila mojego?
Do kogo?
Chętnie. I dlaczego? Bo nie macie żadnych takich danych, bo nie spisaliście nikogo. Jesteście odmównikami. Tak jak wczoraj pomagaliście tamtej stronie, tak dzisiaj przyszliście tutaj, dzisiaj przyszliście tutaj, żeby nas pacyfikować.
Przepraszam, chciałbym zrobić zdjęcie na odsuń.
Bo tylko chcemy pokazać prawdę.
Z tamtej strony poszedł.
Pan ze mnie drwi! Pan ze mnie drwi! Drwi pan ze mnie!
Że pan zrozumiał, organizator
Proszę pana!
Ja rozumiem, tamtego marszu.
nie życzy sobie e, tych państwa,
No dokładnie. Ale tamtego marszu.
Tamtego marszu.
ponieważ budzą skrajne emocje.
A co to? Ale bardzo dobrze, tylko on już poszedł.
Ale teraz mogą iść.
On już poszedł.
Marsz już poszedł.
Pan
Bo oni,
Kradzież emocji wzbudzać, panie.
Nie, jest odstęp, proszę pana, sto metrów.
to, ale żeby pan zrozumiał, że to nie ja.
Widzi pan, że jest odstęp sto metrów?
Przekazuję informację.
Ja wiem, że wy jesteście między młodym a
Nie, jest.
Przekazuję, nie.